W tę stronę spadała piłeczka. Dobra. Dwa na siebie. Cześć, dzięki, że jesteś. Dzisiaj nagramy troszkę inny odcinek. Złożymy razem kulodrom. Podobno bardzo relaksuje, jak te kulki się tak przemieszczają. Pomożesz? Nie zapomnij dołączyć do naszej społeczności. Zostaw suba. Możesz nawet kliknąć dzwoneczek, żeby nie przeoczyć kolejnych naszych materiałów. Zostaw też komentarz, czy taki odcinek Ci się spodobał. To może znów coś razem zbudujemy. A teraz zaczynamy, bo czas goni, a trzeba się relaksować. Pierwszy etap zrobiony. Ile tego? Na szczęście jest instrukcja. Mamy też kuleczki. This side up. Chyba weźmiemy się za jeden. Wygląda tak najbardziej kolorowo. Dwa, trzy. Na czwarty. Proszę bardzo. Jak to się wpina? Kto mi powie? Kto mi powie? O! Jak się nauczymy wpinać, to już potem pójdzie łatwiej. O! Fajnie klika. Dobra. Teraz potrzebujemy dziesięć takich, żeby było łatwiej. To musimy zrobić tak. Okej, to idzie tu, to to pójdzie tu. O! Dobra. Idziemy jak burza.
To samo musimy zrobić z tym. Trzeba tylko pilnować, w którą stronę nam to spadnie. Czyli tak. Tak poleci. No to to wpinamy tutaj. Pięknie. Dwa od tego. Proszę bardzo, jest. Dwa od tego. Nie możemy pomylić stron, bo nam kulka nie wpadnie. Czyli mamy na razie trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jeszcze trzy. A tutaj. Świetnie. Jeszcze nam zostało raz, dwa, trzy, cztery. Ta nam będzie patrzeć o w tę stronę. Step tu. Step tu. jedenaście tych małych. dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. A teraz kulka będzie leciała w tę stronę, czyli musi być tak. Okej. Czyli tak. Cyk. I tu znowu będzie tak. Dobra. Dzięki za pomoc. Dzięki tobie idzie nam błyskawicznie. To mamy, tu mamy, to mamy, to mamy, to mamy. Znowu się patrzy teraz w tamtą stronę do ciebie. Pewnie jedna wyskoczy tam. Tak jak poprzedni. Jakbyśmy wiedzieli, to byśmy poszli na skróty przecież. Bo dwa naraz byśmy wpinali. Kto nie lubi chodzić na skróty? No jeszcze dwa. Teraz mamy ciekawy element. Step trzy polega na tym, że to nie podskoczy. To nie podskoczy. To też moją. Dobra, dobra. Teraz mamy tak. I To też mamy w tę stronę. O, o. No dobra. To się będzie działo. To w twoją, to ta w moją. Musi być sprawiedliwie. Ostatnie trzy. To schodzi w dół. No dobra, dobra, dobra. Patrz. Zobacz, jak to elegancko wszystko pasuje do siebie. Jakby stąd było. Raz. I dwa. Jedno w lewo, jedno w prawo. Step four. Początek. Dziesięć. Dziesięć. Jedno takie główne. I to. Zielone. Green, green, green. Green. Zaczynamy. Znów te kosteczki piękne. Raz. Dwa. Znów jeden do ciebie. Proszę bardzo. Jeden do mnie. To idzie tak. Do jednego. W lewo. W prawo i w lewo. Okej, to już mamy wszystko. Jeszcze tam zostało teraz tak. To. To jedzie taki skosik. I musimy pilnować tego, bo nam kulka nie spadnie w odpowiednią stronę. To mamy tak, tak, bo to jedzie w prawo. Aj, nie tu, tutaj. Już bym się pomylił, no. Okej. Aj, poczekaj, poczekaj. Już tu by była mała zmyłka. Super. Teraz mamy już perfekt. Step five. Dziewięć, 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 jedno, jedno, i jedno, fioletowe. Razem to jedna wieżyczka do mnie, druga wieżyczka do mnie. To też do mnie, to w, czyli w lewo. Okej. A to, to idzie góra. No i tu musimy teraz obczaić. Będzie w tę stronę spadała piłeczka.
Czyli musi być tak, tak i tak. Na pewno? Nie, to jeszcze musi być jeden element. O. O i to jeszcze w drugą stronę ma być ten element. Uuu. To niesprawiedliwe, więcej jest w twoją stronę. Okej. Teraz to jest jeszcze tak. Ostatnie dwa elementy. Gdzie one są? Gdzieś tu chyba, tak. Tu będą, tak. Czyli to idzie do ciebie. Do ciebie i do ciebie i do ciebie. No ale to idzie też do mnie. Dobra. Pyk, pyk. No elegancko. Raz. Teraz wszystko do mnie idzie. Dwa. No nie. Okej. Ten jest twój. I ten jest twój. Jak dobrze widzę, zaraz się wszystko okaże. To idzie tu. O, czekaj, coś tu nie gra. To nie. Dwa, cztery, sześć. Musimy tu stanąć. A i to. To już byśmy się pomylili. Gdzie podpowiedź? No taka pomoc nie może być. Dobra. Czy to jest tu? I to tu. Teraz lepiej. Ale muszę być czujny, bo chcesz mnie czasem wkręcić. Widzisz, jak ładnie? No po prostu rewelacja. Coś pięknego. Już chciałem przeskoczyć jeden etap, a ty nic nie mówisz. Dobra, to idzie w tę stronę. O, to tu. No zobacz. Elegancja. Kulodromancja. Mam nadzieję, że się nie nudzisz. Jak tak, to napisz w komentarzu. Jaro, nie przynudzaj. Ale jak się nie nudzisz, to napisz w komentarzu. Jesteś gigaczad. Jedziemy w tę stronę. Dobra. No nice. Zacna budowla. Dobra.
Zygzaczek, którego nie wzięliśmy. Tak szybko już próbujemy działać. No dobrze. Na razie wszystko nam się tu spina. Takie cudo. Uu. Słyszysz to? I teraz te pozostałe. No i chyba to. Tak, z tym trzeba ostrożnie. Teraz leci w... O, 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 o. Dwa ostatnie kroki. Masz, załóż ty. Ja tutaj ten swój. Dobra, tak. Proszę bardzo. No. A ty swój. Troszkę ci pomogę. W tę stronę. Czyli musimy założyć o tak. Dobra. Dwa na siebie. Super. I one idą na zielony, które... O! No proszę, tu wszystko pasuje. O! No zobacz. Ja ci to muszę pokazać. Za oknem jakaś bitwa. Nie wiem, czy to topowa dycha już nie przyszedł tutaj na stałe walczyć jako wiking.
Mam nadzieję, że dostarczyłem Ci odrobinę relaksu i rozrywki. A może już śpisz? To dobranoc. Bardzo dziękuję, nie zapomnij o komentarzu. Do zobaczenia w następnym odcinku A S M R.